Znaczy drugi dzień zapisaliśmy na swoje konto, wygraliśmy drugi dzień rajdu i przywieźliśmy dużo potrzebnych nam punktów, tak? Nie ryzykowaliśmy, ostatni odcinek przejechaliśmy dobrym, żwawym, ale nie bardzo szybkim tempem, tak? Łukasz tam odrobił, ale w ogóle się tym nie przejmujemy, cieszymy się, że tak naprawdę tylko nasza dwójka się w tym rajdzie liczyła i walczyliśmy ostro, ostro do końca. Myślę, że cały zespół Stirelli wykonał świetną pracę. I z myślą o tych punktach już ten ostatni odcinek przejechałem. To było dla mnie naprawdę, naprawdę najważniejsze. No a Łukasz wiadomo, że potrafi wyprostować prawą nogę, więc cieszy też mnie to, że się tam jakoś przepychaliśmy trochę w walce o to pierwsze miejsce. No jakbym przegrał 3 minuty, to bym się może <laughs> martwił, a przegraliśmy tylko 2 sekundki, więc to jest naprawdę tyle co nic.